Przemek, na początek gratulacje dla całej drużyny za wygrany mecz. Dawno nie mieliśmy tego zwycięstwa, więc w końcu powracamy na tą ścieżkę. No i gratulacje dla Ciebie, bo powróciłeś do podstawowego składu. Na początek może powiedz o swoim zdrowiu, czy wszystko już w pełni okej.
Mm, Tak, tak, wszystko już jest ok. Miesiąc dochodziłem do siebie, mm, rehabilitowałem się dwa tygodnie w Łodzi i teraz już jestem w pełni zdrów i jestem gotowy do gry w Skrze.
To dzisiejsze spotkanie ze Stomilem mogło się potoczyć bardzo źle, ale ta piąta minuta chyba nas zbudowała. Jak Ty to oceniasz z perspektywy boiska?
No tak, no troszkę przespaliśmy początek. Ten karny w ogóle nie powinien mieć miejsca. Delikatne błędy poz- pozwoliły na to, że no, był kontakt później Oskara Krzyżaka z, z napastnikiem i, i ten karny, całe szczęście obroniony przez, przez Mateusza, no, no nie ukrywam, dodał nam skrzydeł.
W tych meczach wcześniejszych mieliśmy mało sytuacji, w Tychach było już zdecydowanie lepiej. Dzisiaj też kilka razy Stomilowi zagroziliśmy poza karnym, także ta gra ofensywna nasza chyba idzie do przodu.
No tak, no dużo trenowaliśmy nad atakiem szybkim i z tego mieliśmy bardzo dużo sytuacji. No, był drugi karny też, <clears throat> też z ataku szybkiego, dłuższa piłka za, za obrońców, tam znalazł się Mikołaj Kwietniewski i, i mieliśmy drugiego karnego. Szkoda, że go nie wykorzystaliśmy, bo fajnie by było wygrać i dowieść dwa zero, ale cieszymy się, no trzy punkty na, na wyjeździe. Cały czas gramy na wyjeździe, więc każdy, każdy punkt dla nas jest cenny, ale trzy punkty dzisiaj na pewno pomogą nam w następnych rozgrywkach.
Chciałbyś w końcu zagrać jakiś mecz w Częstochowie?
No tak, no myślę, że każdy z nas o tym gdzieś marzy, no bo jest, jest potencjał do tego, żebyśmy, żebyśmy zagrali w Częstochowie, no ale rozumiemy też, że, że, że pewnych rzeczy nie przeskoczymy i że, że tak nasza sytuacja aktualnie wygląda, że musimy grać wszystko na wyjeździe. No, miejmy nadzieję, że wkrótce coś się zmieni.
Przemek, to jeszcze wracając do tego meczu ze Stomilem. Stomil od wielu lat w tej lidze, my jesteśmy takim totalnym beniaminkiem, ale dzisiaj długimi fragmentami to, to Skra wyglądała na bardziej taki wyrachowany zespół, który bardzo mądrze prowadził to spotkanie.
No tak, no pokazaliśmy drużynę, pokazaliśmy jedność, przede wszystkim bardzo dobrze broniliśmy się. Każdy z nas nie odpuszczał i to nam oddało, oddało to w postaci jednego karnego i drugiego karnego, że naprawdę bardzo dobrze broniliśmy się i też ten atak nasz wyglądał dzisiaj nieźle i to spowodowało to, że, że mieliśmy sytuację do strzelenia bramki i wykorzystaliśmy ją.
Szymon Szymański dzisiaj wypadł za żółte kartki, ty wszedłeś do podstawowego składu, więc to teraz nie oddasz tego miejsca?
Wie pan, no, to jest rywalizacja przede wszystkim na treningu. Szymek grał dobre mecze, bardzo dobre i, i uważam, że, że my będziemy, ja na pewno nie będę się cieszył z tego, że wypada, tylko to będzie zdrowa rywalizacja przede wszystkim na treningach i myślę, że, że on też, mimo tego, że dzisiaj go zabrakło, no to wiem, że mnie wspierał i na pewno będziemy się motywować do tego, żebyśmy my jako drużyna zbierali punkty, a nie przejmowali się indywidualnościami takimi właśnie.
Dzięki bardzo, powodzenia w Niepołomicach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.